Czy wysoka wrażliwość to cecha, która ma duży wpływ na naszą seksualność? Wysoka wrażliwość przetwarzania sensorycznego to uwarunkowany przede wszystkim genetycznie zestaw cech, który wedle szacunków dotyczy 15 do 20% populacji. Pośród składowych tzw. Wysokiej wrażliwości wymienia się najczęściej niski próg wrażliwości sensorycznej, który oznacza bardzo wyostrzone zmysły, wrażliwe nawet na subtelne zewnętrzne bodźce. Łatwość pobudzenia, którą jest silna reakcja wewnętrzna, często prowadząca wręcz do uczucia przytłoczenia na bodźce zewnętrzne, odbierane zmysłami oraz na wewnętrzne, jak wspomnienia, myśli, wyobrażenia. A także wrażliwość estetyczna, oznaczająca dużą otwartość na doznania estetyczne oraz czerpanie z takich doznań szczególnej przyjemności. W rozmowach o wysokiej wrażliwości często padają oskarżenia, że to taki sztuczny konstrukt i generalnie został wymyślony tylko po to, żeby napędzać sprzedaż książek o wysokiej wrażliwości. No bo przecież wszyscy mamy 5 zmysłów i odbieramy nimi świat i każdy z nas bywa czasem pobudzony, a nawet przebodźcowany i jakąś przyjemność potrafi czerpać z tego, co jest dla niego akurat estetyczne. Faktem jest jednak, że ludzie różnią się swoimi cechami i tak na przykład siła poszczególnych zmysłów, wrażliwość na pewne bodźce i próg pobudzenia będzie się w populacji rozkładał tak, że większość będzie je miała na poziomie średnim, ale będą też dwie grupy skrajne, które zaczynać się będą od tych około 15-20% najwrażliwszych i wrażliwych najmniej. Z wysoką wrażliwością jest też niestety tak, że każdy z nas zna tak naprawdę tylko swoją perspektywę i to ona wydaje nam się normalna. I za bardzo nawet nie potrafimy sobie wyobrazić, jak ktoś inny może czuć i odbierać świat inaczej. Jest też jednak trochę tak, że wokół tej całej wysokiej wrażliwości tworzy się mnóstwo banałów i truizmów, żeby jak horoskop pasowały do każdego. Dlatego w dzisiejszym materiale będę analizował na podstawie różnych badań, czy w sferze seksualności, podejścia do seksu, łóżkowych doznań jest coś, co rzeczywiście może odróżniać osoby wysoko wrażliwe od reszty mniej wrażliwej populacji. Co to jest i czym się objawia? Jak wygląda seks osób wysoko wrażliwych? Jeżeli jesteście ciekawi, zostańcie ze mną. A po więcej psychologicznej wiedzy, filozoficznych rozważań i dyskusji, poleceń literackich, a także podsumowań najciekawszych informacji z odcinków, zapraszam Was też na mój profil na Instagramie. Ten profil to Człowiek Absurdalny. Ale zanim do tematu odcinka, to trochę w obszarze wysokiej wrażliwości. Nie wiem jak Wy, ale ja, między innymi przez swoją wrażliwość na bodźce, nie lubię chodzić po sklepach. Galerie handlowe są dla mnie na przykład dość przytłaczające.
No ale zakupy, szczególnie książek czy ubrań, lubię robić, więc pozostaje mi internet. A że nie lubię przepłacać, jeśli mogę mieć coś taniej, to jeszcze chwilę przed urlopem zacząłem korzystać z bardzo fajnego, dość znanego serwisu AleRabat. AleRabat oferuje ponad 15 tysięcy kodów rabatowych i promocji, które są sprawdzone i na pewno dostępne. Teraz, kiedy na przykład szukam jakiejś książki albo części ubrania, to łatwo mogę znaleźć najkorzystniejszą ofertę. Wystarczy zainstalować wtyczkę AleRabat, do której link znajdziecie w opisie tego materiału, a wtyczka ta automatycznie sprawdzi wszystkie dostępne kody promocyjne. Wystarczy wejść na stronę wybranego sklepu, dodać interesujący nas produkt i przejść do koszyka, a wtyczka AleRabat sprawdzi wszystkie dostępne zniżki i kody i wybierze te najkorzystniejsze. Jest to, nie ukrywam, wygodne, bo nie lubię tracić czasu na szukanie, porównywanie, kombinowanie, co jest często niezbędne, kiedy jeden sklep oferuje wiele różnych kodów promocyjnych na różne grupy produktów. Tutaj wtyczka robi to wszystko automatycznie za mnie. Wtyczka AleRabat działa na bardzo wielu stronach oferujących produkty od mody, książek, elektroniki, aż po jedzenie na dowóz. Jeśli tak jak ja wolicie kupować przez internet, to zachęcam Was do pobrania sobie wtyczki i przetestowania, jak to działa. Link do niej jest w opisie tego odcinka. Rozdział pierwszy. Seksualne truizmy o wysokiej wrażliwości. Żeby dokopać się do faktów i ustalić coś wartościowego, warto najpierw przyjrzeć się tym popularnym informacjom i przeróżnym truizmom na temat wysokiej wrażliwości, których akurat w kwestiach seksualnych jest wyjątkowo dużo. Na jakie możemy natrafić najczęściej? Z popularnych twierdzeń na temat seksualności osób wysoko wrażliwych możemy dowiedzieć się na przykład, że bardzo intensywnie przeżywają doznania seksualne. Akt seksualny to bardzo wyjątkowe przeżycie zahaczające aż o sferę duchową. Seks jest dla nich doświadczeniem silnie angażującym emocjonalnie. Nie lubią mechanicznych stosunków. Lubią fantazjować i mają bardzo bogatą, erotyczną wyobraźnię. Do spełnienia seksualnego potrzebują miłości. Są bardzo uważni na potrzeby łóżkowe swoich partnerów. Są wspaniałymi kochankami. Czy to możliwe, że tak właśnie wygląda życie seksualne osób wysoko wrażliwych? Możliwe. Tylko że według powyższych kryteriów za wysoko wrażliwych może uznać się dobre 90% ludzi. Co więcej, nie każda osoba wysoko wrażliwa musi dokładnie tak podchodzić do spraw łóżkowych, jak wskazują powyższe przykłady. Niektórzy WWO mogą na przykład czerpać ogromną satysfakcję z seksu, na przykład bez żadnych głębszych uczuć czy zobowiązań. Poza wrażliwością przetwarzania sensorycznego bardzo różnią nas też różne inne cechy, poglądy czy potrzeby. Gdzie więc szukać tych prawdziwych różnic, doznań i zachowań, które choć częste dla wysoko wrażliwych, nie są już wcale tak bardzo oczywiste dla reszty populacji? Myślę, że znalazłem 4 interesujące obszary. Rozdział drugi. Wyższa wrażliwość to więcej hormonów miłości?
Robiłem już kiedyś materiał o tym, jak kochają osoby wysoko wrażliwe i żeby nie poruszać się tam po banałach, nawiązywałem do badań neurobiologicznych, które poszukiwały różnic w funkcjonowaniu mózgu najbardziej sensorycznie wrażliwej części populacji. Jak się okazywało, osoby wysoko wrażliwe posiadają specjalne warianty genów, które są odpowiedzialne za regulowanie w mózgu poziomu m.in. takich hormonów jak serotonina, dopamina i oksytocyna. Oksytocyna na przykład, nazywana hormonem miłości, wyzwala potrzebę bliskości i silne przywiązanie. Dużo oksytocyny wyzwala się w czasie porodu oraz podczas np. karmienia piersią, co biologicznie ma wzmacniać relacje matek z ich dziećmi. Potężny zastrzyk oksytocyny wyzwala się też jednak w czasie orgazmu i między innymi dlatego od strony neurobiologicznej akt seksualny dwojga ludzi, często nawet wbrew ich woli, może prowadzić do zacieśniania się więzi między nimi. Skoro więc wedle badań mózg osoby wysoko wrażliwej ma wyższy poziom oksytocyny, to prostym wnioskiem powinno być, że osoby takie będą się łatwiej i szybciej przywiązywać do swoich partnerów. Czy tak jednak musi być zawsze? Rzeczywiście kilka badań wykazało, że najbardziej monogamiczni ludzie, a więc ci najsilniej przywiązani do jednego partnera przez wiele lat, mają stosunkowo wyższy poziom oksytocyny niż osoby prowadzące bardziej rozwiązły styl życia. Zauważono też, że oksytocyna ma silny wpływ na kształtowanie się pamięci, szczególnie w kontekście społecznym, co ma wpływać na wytwarzanie się obrazu partnera idealnego poprzez przywiązanie się do jego bardzo konkretnych cech. Prawdopodobnie jest więc tak, że im więcej mamy oksytocyny, a dużo mają jej akurat osoby wysoko wrażliwe, tym bardziej działa na nas, pobudza, podnieca konkretna osoba, bo tak bardzo idealizujemy jej cechy. To jak wygląda, jak się porusza, jaki ma głos, zapach. W badaniach na zwierzętach, m.in. myszach i owcach, odkryto jednak, że wysoki poziom oksytocyny nie musi przekładać się koniecznie na monogamiczność. Bardzo mocno wpływa za to na poszukiwanie partnerów określonego typu. Posiadające wysoki poziom hormonu myszy na przykład bardzo seksualnie interesowały się wszystkimi innymi myszami o konkretnym zapachu. Owce były z kolei bardzo wierne preferowanym kształtom owczej twarzy. Tego typu badania ze swobodnym dobieraniem sobie partnerów, jak łatwo się domyślić, jest dużo trudniej przeprowadzić na ludziach. Pewne wstępne wnioski zdają się jednak potwierdzać, że osoby z wysokim poziomem oksytocyny, a więc na przykład osoby wysoko wrażliwe, mogą być bardzo seksualnie podatne na jednego konkretnego partnera, ale mogą też prowadzić dużo bardziej bujne życie seksualne, mając jednak swój ustalony, bardzo szczegółowy zestaw cech, które je podnieca. Rozdział trzeci. Silne przeżycia, łatwa dekoncentracja.
Myślę, że świat nie kręciłby się tak mocno wokół seksu, gdyby miażdżąca większość ludzi nie przeżywała go tak intensywnie. Mimo więc, że wysoko wrażliwi mogą subiektywnie doznawać go, na przykład w warstwie dotyku czy emocji, mocniej, to jednak jest to bardzo ciężko uchwytna różnica. To, co jednak może być zaskakujące, kiedy na przykład naprawdę wysoko wrażliwa osoba trafi do łóżka z taką przeciętnie wrażliwą, to jak łatwo WWO jest się zdekoncentrować. Bardzo wrażliwe zmysły i łatwość pobudzenia mogą być bowiem szczególnie w łóżku tak błogosławieństwem, jak i przekleństwem. Głos partnera może być bardzo podniecający, jego dotyk szczególnie stymulujący, ale wystarczy irytujące skrzypnięcie łóżka, zbyt silny zapach świecy zapachowej, nieprzyjemna w dotyku pościel i całą magię i głębię połączenia szlag trafia. Co gorsza, u osoby wysoko wrażliwej łatwo wywołać pewnego rodzaju reakcję łańcuchową. Bodziec zewnętrzny budzi ścigające się ze sobą myśli, emocje, wyobrażenia. Raz rozpętaną burzę, będącą mieszanką pragnienia, irytacji, wstydu i lęku, na przykład przed reakcją partnera, która coraz bardziej się nakręca, bardzo ciężko jest później powstrzymać. I znów każdemu może przydarzyć się utrata nastroju lub nagły spadek podniecenia. Wysoko wrażliwym przytrafia się to jednak statystycznie dużo częściej i łatwiej, co może być też powodem konfliktów i nieporozumień, kiedy na przykład partnerowi nie mieści się w głowie, że delikatne kadzidełko zabiło cały wieczór lub też fajna nowa pościel tak bardzo drapie w plecy, że nic z tego dzisiaj nie będzie. Rozdział 4. Podniecająca sztuka. Spotkałem się ostatnio w pewnym artykule z dość odważną, choć ciekawą tezą, że cała tworzona przez ludzi sztuka, wszystko, czemu można przypisać wartość estetyczną, wypływa z pobudek seksualnych. Autor cofał się tam aż do teorii Darwina, który twierdził, że całe naturalne piękno istot żywych, kolorowe kwiaty i pióra, majestatyczne poroża i dumne grzywy służą tylko i wyłącznie przyciąganiu partnera, zapłodnieniu lub zapyleniu. Już sama ta teoria jest dość naciągana, bo barwy w naturze mają też przecież czasami na przykład odstraszać. Ale wracając do tezy o sztuce, jest coś w tym, że u osób wysoko wrażliwych doznania estetyczne mogą w szczególny sposób przenikać się z ich seksualnością. Robiłem jakiś czas temu materiał, w którym analizowałem, jak wysoka wrażliwość wpływa na ryzyko zachorowania na depresję. Z przytaczanych tam przeze mnie badań wynikało, że u osób, które miały wysoki poziom tylko 2 z 3 cech wysokiej wrażliwości, a więc niski próg wrażliwości sensorycznej i wysoką łatwość pobudzenia, ryzyko zachorowania na depresję było zwiększone niż w populacji. Wysoki poziom wrażliwości estetycznej był jednak czynnikiem, który znacznie to ryzyko zmniejszał, pomagając osobom wysoko wrażliwym żyć życiem pełnym pasji, ekscytacji, zachwytu i płynącej z obcowania ze sztuką i pięknem przyjemności. Chociaż więc prawie wszyscy jesteśmy wrażliwi na określone piękno, działa na nas na przykład uroda naszego partnera, to u osób wysoko wrażliwych z wysokim poziomem wrażliwości estetycznej obszar seksualnego rozbudzenia może znacznie wykraczać poza oczywiste sytuacje. Bardzo podniecający może być nawet zupełnie dla większości ludzi aseksualny film, obraz, rzeźba czy zdjęcie. Rozpalająca może być w zasadzie każda dziedzina sztuki lub też piękno naturalne. Wszystko, co wzbudza zachwyt i estetyczną przyjemność, może dużo łatwiej niż u ludzi mniej wrażliwych zadziałać też jako seksualny stymulator. Bardziej wyczulone zmysły, szybsze pobudzenie i większa aktywność neuroprzekaźników sprawiają, że bariery pomiędzy tym, co seksualne i nieseksualne, są u ludzi wysoko wrażliwych dużo bardziej płynne. Rozdział 5. Seksualność jest bardzo ważna. Ostatni punkt nie jest teorią, na jaką natrafiłem gdzieś w literaturze. Wydaje mi się jednak logicznym wnioskiem płynącym ze wszystkiego, co do tej pory przedstawiłem, plus pasuje do generalnej specyfiki wysokiej wrażliwości. Moja teza opiera się też na moich własnych obserwacjach, a mam wśród bliskich znajomych bardzo wiele osób, które są zdecydowanie wysoko wrażliwe. Sam też uważam się za taką osobę. Dlatego też uważam, że sfera seksualności osób wysoko wrażliwych jest dla nich sferą wyjątkowo ważną. Truizm? Myślę, że ważne, żeby określić, po czym to stwierdzamy i jak się to ma do reszty populacji. Jak określić, jak ważne miejsce w czyimś życiu zajmuje seks i wszystko, co się z nim wiąże? Kazać ludziom zrobić listy i porównać, jak wysoko w hierarchii ich wartości znajduje się ten punkt? Myślę, że to by nie zdało egzaminu, a mogło wręcz prowadzić do błędnych wniosków. Myślę, że prawdziwa waga takich kwestii jak chociażby seksualność może być widoczna dopiero w konkretnych życiowych wyborach, w gotowości do chodzenia na kompromisy. I dlatego uważam, że osoby wysoko wrażliwe przez siłę przeżywania swoich seksualnych uniesień, które też rozciągają się płynnie na wiele innych obszarów życia, przez mnogość bodźców, które prowadzą u nich do seksualnego pobudzenia, ale też tego pobudzenia delikatność i kruchość, przez zapętlenie przeżywania na linii zmysłów, emocji, fantazji i myśli, które wzajemnie jak spirala potrafią wielokrotnie się nakręcać, przez szczególny wgląd w siebie i swój świat wewnętrzny, dużą świadomość siebie również w kwestiach własnej seksualności. Wreszcie przez wyjątkowe wymieszanie seksualności z niemalże duchowością, tak wiele istotnych elementów i przeżyć pojawia się w obu tych miejscach. Przez to wszystko stawiam tezę, że osoby wysoko wrażliwe są dużo mniej zdolne do tolerowania niepasujących elementów w obszarze swojej seksualności, do odnajdywania się w związkach, które nie realizują pełnego potencjału w tej sferze, do tłumienia swoich wyobrażeń, pragnień i potrzeb. I nie musi to mieć nic wspólnego na przykład z częstotliwością czy liczbą partnerów. Jest to kwestia zdecydowanie jakości i samego nastawienia, pewnej wręcz wiary w to, jak powinna wyglądać seksualność, która jeśli nie jest odpowiednio realizowana, może prowadzić nawet do długotrwałej rezygnacji z doznań w tej sferze.
I myślę, że jest to coś, czego większość ludzi, która po prostu bardzo lubi seks, nie będzie sobie w stanie nigdy wyobrazić. I jak wiele innych elementów wysokiej wrażliwości, jest to zarówno jej przekleństwem, jak i błogosławieństwem. Ale jak zwykle jestem bardzo ciekaw Waszych przemyśleń, opinii, doświadczeń dotyczących wysokiej wrażliwości, chociażby w sferze ludzkiej seksualności, więc liczę tutaj jeszcze na ciekawą jak zwykle dyskusję, wymianę przeróżnych poglądów w komentarzach. Serdecznie do tego zachęcam. Zachęcam też jeszcze raz do przetestowania wtyczki AleRabat. Link do niej znajdziecie w opisie tego odcinka. Zapraszam Was ponownie na Instagram po więcej inspiracji, po bycie jeszcze bliższym kontakcie. Zostawcie też koniecznie subskrypcję, jeśli jeszcze tego nie robiliście, i widzimy się już niedługo. Do zobaczenia.